Cześć wszystkim, witamy bardzo serdecznie, gorąco, dzień dobry, czyli w zasadzie tak jak zawsze. Słuchajcie, chciałbym, żeby choć jeden odcinek był krótki, żeby nie trwał ponad pół godziny. I wiecie co, jak nie będziecie mnie pytać, nie będziecie mnie zadawać pytań, nie będziecie mnie zmuszać do tego, żeby wam na te pytania odpowiadał, to być może będzie to właśnie ten odcinek. Dzisiaj będziemy zajmować się tym, jak z białego zrobić czarny. To tak w skrócie, tak uogólniając. Jak Wam kiedyś wspominałem, jeżeli w dowolnym kluczu, nieważne czy to jest klucz, którego używamy współcześnie, czy to jest klucz, którego współcześnie już nie używamy, w dowolnym miejscu na pięciolinii postawimy jakiś znak, punkt w danym miejscu. Zawsze trafimy na klawisz biały. A co zrobić, żeby trafić na klawisz czarny? Dzisiaj sobie właśnie o tym będziemy mówić. Pojawi nam się tutaj kilka haseł. Jednym z tych haseł będzie stopień podstawowy, czy tam stopnie podstawowe, bądź skala diatoniczna. Pamiętacie, to umiecie to już, prawda? Umiecie to? To dobrze, że umiecie. Nazwijmy, że to C, D, e, F, G, A, H to są te nasze stopnie podstawowe. I to są białe klawisze, nazywane najprościej. Żeby z białego zrobić czarny, Musimy go ruszyć. I teraz ludzie wymyślili coś takiego jak znaki chromatyczne. Definicja znaku chromatycznego to jest mniej więcej coś takiego, że w notacji muzycznej jest to znak, który alteruje stopień podstawowy skali diatonicznej. Pojawia nam się tam takie hasło alteracja. Alteracja to z języka łacińskiego od Alterat bądź alteratio, tyle co zmiana, zmiana związana z jakimś ruchem. Na język polski alteracja to nic innego jak podwyższenie, podwyższenie bądź obniżenie dźwięków składowych skali diatonicznej. Przechodzę do tablicy. Słuchajcie, żeby mi to troszkę mniej czasu zajmowało, ja nie będę definicji na tablicy pisał, tylko po omówieniu wkleję w filmik. Zaczynamy. Mamy tak jakby trzy rodzaje znaków chromatycznych. Podwyższające, obniżające i kasownik. Zacznijmy sobie od podwyższeń. Mamy coś takiego jak krzyżyk odręcznie go narysowałem, bo moja kole... a to do góry nogami. Bo moja koleżanka jest na urlopie, ona by mi to ładnie zrobiła na komputerze, ale jej nie ma, no to sobie sam muszę radzić. Krzyżyk, nie, śmieje się, on od góry i od dołu wygląda tak samo. No. Krzyżyk, Krzyżyk, Krzyżyk. Podwyższa dźwięk o pół tonu. Do nazwy dźwięku dodajemy końcówkę "-is". Is. Czyli jeżeli dźwięk nazywa się C, to podwyższony będzie CIS. Proszę to twardo wymawiać, CIS, a nie żaden CIS. Nie, to jest CIS. D drugi byłby D. No to DIS. E, eis, E, FIS, G, GIS, A, AIS, H, HIS. Niektórzy mogą być zdziwieni tymi dwoma, ale o tym będę mówił później. Jak to wygląda w rzeczywistości? A no, załóżmy, że sobie napiszemy F. Na pierwszym polu mamy F. Jeżeli tu jest F, o, nie chciało zagrać. F, mamy tu, F, widać, że jest F. Jeżeli do F dodamy krzyżyk, ciach. Podwyższymy go o pół tonu. F zrobi się FIS. Przy okazji zapamiętajcie sobie, że najmniejszą odległością na klawiaturze to jest odległość półtonu. Czyli krzyżyk podwyższa dźwięk o półtonu. Do nazwy dźwięku dodajemy końcówkę IS. Regularnie do każdego jednego. Jeżeli coś będzie C, tu mamy C na przykład to jest to C. To po dodaniu krzyżyka otrzymamy cis, czyli sobie nasmarujemy krzyżyczek, ciach i mamy cis. Jeżeli zrobimy sobie G na przykład u góry, mamy G, zmieści się jeszcze, zmieści się jeszcze. Do G dodajemy krzyżyk, otrzymujemy Gis. Krzyżyk. I ciach. Czyli F to będzie FIS, tu było C, czyli ten się będzie nazywał CIS, u góry było G, no to będzie GIS. Tyle o krzyżykach. Jak winda pojechała do góry, to tu pojechała do góry, krzyżyk podwyższa, to teraz musi pojechać na dół. I mamy coś takiego jak bemol. Jeżeli krzyżyk podwyższał o pół tonu, to bemol będzie obniżał o pół tonu. Jeżeli chodzi o nazwy, z bemolami sprawa wygląda następująco. Jeżeli nazwa dźwięku jest Samogłoską, to do nazwy dźwięku dodajemy końcówkę S. Wymawiamy to jako S. Czyli jeżeli dźwięk nazywał się A, to po dodaniu Bemola, czyli po obniżeniu, będzie się nazywał As. Zapisujemy. Tu mamy A, A sobie. Obniżamy. Jest a, a sobie obniżamy. Mamy as. Druga taka samogłoska to jest e. E. Jeżeli e obniżymy, będziemy mieli dźwięk s. E i obniżone e, czyli s. Tu mamy e, a tu mamy s. Muszę zmazać. Idziemy dalej. Jeżeli nazwa dźwięku jest spółgłoską, to do spółgłoski dodajemy końcówkę "-es". Wymawia się tak samo. Jeżeli dźwięk nazywa się "-d", to do "-d", dodamy "-s", czyli ten bemol obniżymy go, zakręciłem się troszkę, i będzie się nazywał "-des". No to mamy "-d", Obniżone D nazywa się des. Jeżeli dźwięk nazywa się G, to po obniżeniu będzie się nazywał ges. No to mamy sobie G, a tu go obniżamy i mamy ges. Mamy dźwięk H. I obniżony dźwięk nazywa się HES. Mamy dźwięk H. I obniżony dźwięk nazywa się nie HES, tylko B. Zapamiętać. H obniżone nazywa się B. Zapamiętać to sobie. To obniżone H, że nazywa się B, to jest pozostałość po średniowiecznym B rotundum, czyli tak zwanym B okrągłym. Jak nakręcę filmik o diable w muzyce, czyli o właśnie tym H, to wtedy będę wyjaśniał, dlaczego to się tak wzięło, w ogóle skąd się wzięło H, dlaczego jest B, a nie Hes. Ale to zupełnie inna historia. Jedziemy dalej. Jeżeli w przypadku krzyżyka powiemy, że krzyżyk podwyższa zawsze. Jeżeli w przypadku bemola powiemy, że bemol obniża zawsze, to ten trzeci to jest kasownik. Cóż robi kasownik? Kasownik likwiduje, unieważnia działanie, znosi działanie krzyżyka bądź bemola i dźwięk wówczas otrzymuje pierwotną nazwę i wysokość. To tyle, jeżeli chodzi o teorię. W związku z tym, jeżeli mamy na przykład fis. No to tu mamy ciach fis. I chcemy, żeby tu nam za chwilkę F było, no to musimy zlikwidować ten krzyżyk, ale nie zlikwidujemy go poprzez zmazanie tylko poprzez dodanie kasownika. Czyli musimy sobie tutaj kasownik dorysować i wtedy będziemy mieli F. Czyli tu mamy fis, a tu już jest F. Jeżeli tu na przykład będzie S. S. To po zlikwidowaniu bemola będziemy mieli dźwięk E. napisałem to odwrotnie niż powinienem napisać dlaczego już mówię e, Fis krzyżyk podwyższa czyli, bemo, e, czyli kasownik w tym momencie obniżył Fis podwyższony obniżył, czyli wrócił do F e, S no to bemol obniża to Kasownik w tym momencie powoduje podwyższenie tego dźwięku z powrotem do tej jego pierwotnej nazwy, czyli do E. Tyle w temacie. Oczywiście, jak jest B, to jak na B, zadziałamy. Kasownikiem będziemy mieli dźwięk H. Pamiętajcie o tym? A teraz coś dla hardkorów i miłośników jazdy ekstremalnej. Jeżeli istnieją pojedyncze podwyższenia i obniżenia, to dlaczego by miały nie istnieć podwójne? I takie, owszem, istnieją. Jeżeli pojedyncze podwyższenia i obniżenia działają w zakresie pół, odległości półtonu, pamiętamy, że odległość półtonu to jest od jakiegoś klawisza do następnego, najbliższego. I teraz słuchajcie, nieważne, czy to jest z białego na czarny, w górę na przykład tu od F, czy w dół od F, tu też, to Podwójne podwyższenia i obniżenia działają na odległość 2,5 tonów, czyli całego tonu. I mamy coś takiego jak podwójny krzyżyk. Podwójny krzyżyk wygląda mniej więcej w ten sposób. Jak się go zapisuje w nutkach ręcznie, to tam się taki x stawia. I teraz słuchajcie, coś Wam rysuje. Uwaga! Aby zaoszczędzić czasu w nagraniu, to sobie takie przerwy będziemy robić. Słuchajcie, mamy F. F. Jeżeli F podwyższymy, otrzymamy FIS. Pojedynczy krzyżyk to końcówka IS. Jeżeli to jeszcze podwyższymy, czyli F podwyższymy dwukrotnie, otrzymamy FISIS. Tam jest końcówka is, is, ale wymawiamy przez Z, czyli fizis, a nie "-fizis". is. Fizis. Mamy D. Podwyższone D krzyżykiem. To jest dis. Ale jeżeli jeszcze pójdziemy do góry, czyli drugi raz go podwyższymy, to będzie disis. Mamy C. Podwyższone C to będzie CIS, to jest, a nie będzie CIS, a dwukrotnie podwyższone C to będzie CISIS. I teraz słuchajcie, ja Was bardzo proszę, nie mędrkujmy za bardzo. A ktoś może powiedzieć, no dobra, a to nie da się tego napisać jako D? No, zazwyczaj się nie da. Pojedynczy krzyżyk, pojedynczy bemol to taka powolna winda, podwójny krzyżyk i podwójny bemol to taka szybka winda. Podwójny bemol to są po prostu takie dwa bemole przed nutą wpisane. Rzecz ma się analogicznie jak do podwójnego krzyżyka. Jeżeli dźwięk nazywa się E, jednokrotne obniżenie jego, czyli jeden bemol, to będzie S. Natomiast dwukrotne obniżenie to będzie SS. Tam jest końcówka SS albo SS, w zależności od tego czy do spółgłoski czy do samogłoski. Jeżeli nazywa się F. F obniżymy, będziemy mieli fes, a podwójnie obniżone F będzie fezes. Ezes, Fezes, Gezes, Cezes, Cis, ces, Dis, Ice, His, Gis. Nie? Ja nie wiem, jaki dziwny język. H. Obniżone H nazywa się B, ale obniżone podwójnie H nazywa się Hezes. Co nie zmienia faktu, że niektórzy na niego mówią BB. A jakbyśmy go nie nazwali? No, brzmi jak A. Ale nie możemy go nazwać a, tylko hezes albo bebe. I teraz uwaga, prośba. W ostatnim filmie zdarzyło mi się użyć sformułowania, drogie panie nauczycielki. Dlaczego tak powiedziałem? Ano z tego względu, że w przypadku muzyki to dużo częściej muzyki uczą panie niż panowie. Przepraszam, powinienem powiedzieć państwo nauczyciele. W związku z tym, drodzy państwo nauczyciele, ostatnio wyczytałem, aż znaczy ostatnio, jakiś czas temu przed pandemią jeszcze, wyczytałem w zeszycie jednego wampira, którego uczę, takie zdanie. Uwaga! Krzyżyk podwyższa nutę o pół tonu. Krzyżyk podwyższa, zgadza się, ale nie nutę. Krzyżyk nie podwyższa nuty. Jeżeli nutę zapiszemy w jakimś miejscu, to choćbyśmy dosmarowali do niego raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem krzyżyków, to jak ona na początku była na pierwszym polu, to po tych siedmiu krzyżykach też jest na pierwszym polu. Oczywiście z czymś takim się nie spotkamy w życiu, bo czegoś takiego nie ma. Krzyżyk nie podwyższa nuty, tak jak bemol nie obniża nuty. Krzyżyk podwyższa dźwięk, tak jak bemol obniża dźwięk. I to zapamiętajcie. Natomiast kasownik działa w stronę przeciwną niż wcześniejszy znak chromatyczny. Jeżeli krzyżyk podwyższał, to bemol go na ziemię ściągnie. Jeżeli bemol się wkopał nim pod ziemię, to kasownik go z powrotem wyciągnie na powierzchni ziemi. Dziękuję. No to podsumowanie. Słuchajcie, co bym chciał, żebyście po dzisiejszym filmie wiedzieli? Chciałbym, że istnieje coś takiego jak znaki chromatyczne, że znaki chromatyczne są to znaki w notacji muzycznej, które alterują, czyli podwyższają bądź obniżają stopnie podstawowe skali diatonicznej. Że mamy coś takiego jak krzyżyk. Krzyżyk piękny, krzyżyk tak wygląda, krzyżyk specjalnie mówię wolniej, bo tu napisy tam będą się pojawiały, że krzyżyk powoduje podwyższenie dźwięku o pół tonu i tam, że do nazwy dźwięku dodajemy końcówkę is. Regularnie. Że jest coś takiego jak bemol. Jeżeli krzyżyk podwyższa dźwięk, to bemol obniża dźwięk o pół tonu, i do nazwy dodajemy końcówkę S lub ES, którą czytamy jak S. Że jest coś takiego jak kasownik, że kasownik unieważnia, likwiduje działanie, znaczenie krzyżyka bądź bemola i dźwięk otrzymuje pierwotną, czyli tą podstawową diatoniczną nazwę. Że jeżeli krzyżyk i bemol to są takie powolne windy, które jadą, to istnieje jeszcze coś takiego jak pendolino wśród wind albo takie terzewe wśród wind i to jest krzyżyk podwójny, który podwyższa dźwięk dwa razy o pół tonu, czyli o cały ton. I do nazwy dźwięku dodajemy końcówkę "-izis", is. piszemy Is. is. Oraz podwójny bemol, takie pendolino w dół wśród tych wind, i że do nazwy dźwięku dodajemy końcówkę EZ, tam jest wyjątek azas, i obniża o cały ton. No i co? I na tym byśmy zakończyli dzisiejszy filmik. Teraz ciekaw jestem, jak to do kupy poskładam, o ile on krótszy wyjdzie. Słuchajcie, uczcie się, myślcie jak zwykle, zawsze Was o to proszę. Słuchajcie, myślcie, uczcie się, uczcie się słuchać przede wszystkim. No to żegnamy się w takim układzie. Cześć, trzymajcie się, do widzenia i do następnego razu. Pa! Pamiętajcie, że znak chromatyczny podwyższa lub obniża dźwięk, a nie nutę. To sobie przypomnijcie. Trzymajcie się cieplutko. Pa!